Panie dyrektorze, jak wasza firma wpisuje się w program rozwoju energetyki wiatrowej na Bałtyku?
Firma przed 8 laty uzyskała koncesję, czyli tak zwane pozwolenie na budowę sztucznych wysp, <clears throat> czyli koncesję na możliwość wybudowania farm wiatrowych właśnie w obszarze Bałtyku. Teoretycznie koncesja ta pozwala na to, żebyśmy wybudowali około 1200 MW. W praktyce oczywiście jest to z reguły więcej, zależy od dna, od dróg żeglownych, tras żeglowych dookoła tego obszaru naszego koncesyjnego, no ale myślę, że gdzieś te 1000 MW powinniśmy mieć. W tej chwili jesteśmy na etapie prac związanych z przygotowywaniem dokumentacji do uzyskania pozwolenia środowiskowego. I zakładamy, że w przyszłym roku, po mniej więcej około czerwca albo po czerwcu w przyszłym roku, powinnibyśmy w stanie być takie dokumenty złożyć.
I jeszcze raz proszę powiedzieć, ile by tych farm mogło powstać, czy ile tych turbin mogłoby powstać jako w ramach waszej inwestycji?
1200 MW jest to teoretyczna wielkość z tego obszaru mocy, którą można by tam zainstalować. Oczywiście w zależności teraz od ilości turbin, od mocy tych turbin, jeżeli by to były, nie wiem, turbiny 12-megawatowe, no to 100 takich turbin mogłoby powstać, jeśli 8-megawatowe, to odpowiednio więcej. No i w zależności od tego, jak się będzie kształtowało dno, jesteśmy w tej chwili na etapie prac geologicznych dna. Patrzymy na to, czy możemy posadawiać ciężkie fundamenty, czy to będą lekkie fundamenty. Także w sumie to będzie gdzieś około, powiedzmy, nie te 1200 megawatów, ale powiedzmy około 1000 megawatów. Bardzo możliwe, że ten projekt podzielimy na jakieś dwie fazy, ponieważ jeden projekt 1000 megawatów to jest bardzo dużo. Z reguły projekty są pomiędzy 300, jedna farma między 300 a 500 megawatów. 1000 na jedną farmę jest to bardzo logistycznie, bardzo złożone, skomplikowane zagadnienie, ale zobaczymy dopiero, może rzeczywiście zrobimy 1000 za jednym razem, ale to zależy tak naprawdę trochę od rozwoju sytuacji, od tego, z kim będziemy też to robić. Potrzebujemy pozyskać odpowiednią wiedzę, odpowiednie doświadczenie, którego nie mamy. W tym celu chcemy pozyskać jakiegoś partnera, inwestora, z którym razem byśmy tą inwestycję zrealizowali.
Inwestora krajowego, zagranicznego, finansowego, branżowego.
Zależy nam na inwestorze, który miałby doświadczenie. No, w Polsce nikt nie ma doświadczenia. Jest kilka firm, które są w zaawansowanym procesie, ale też pozyskiwania zgód środowiskowych albo na etapie przed uzyskaniem pozwolenia budowlanego, natomiast nikt jeszcze farmy w Polsce nie wybudował. Musimy znaleźć firmę, chcielibyśmy, żeby tym inwestorem była firma, która kilka takich farm już wybudowała w Europie, która ma doświadczenie Zarówno w budowie tych farm, jak i w całym procesie przygotowawczym do budowy farmy. Chcielibyśmy, ażeby ten inwestor znał rynki europejskie. Kwestia na przykład wynajęcia odpowiednich statków. Tych statków jest jakaś tam ograniczona ilość. No i tak obrazowo mówiąc, łatwo jest wynająć statek na okresy wtedy, kiedy nie ma pogody, tak? I można wynająć i za nieduże pieniądze. Natomiast na te okresy, kiedy jest najlepsza pogoda na to, żeby stawiać te wiatraki, z reguły te statki pokontraktowane są na ileś lat do przodu. No to jest wiedza, którą po prostu trzeba mieć, którą trzeba posiąść. My tej wiedzy nie mamy. Moglibyśmy się uczyć poprzez próby i błędy, poprzez zdobywanie samemu doświadczenia, ale efektywnie to nie ma żadnego sensu. Tak? Efektywność takiej inwestycji była bardzo mała. W związku z tym chcemy inwestora, który ma doświadczenie, który ileś takich farm wybudował, nie gdzieś tam na świecie, nie wiem, w Hongkongu, tylko właśnie tutaj w Europie, który zna rynek europejski, zna doskonale relacje, zna wartość firm, wie, który wykonawca jest wiarygodnym wykonawcą, który nie jest wiarygodnym, zna technologie, które nadają się do Bałtyku, ponieważ Bałtyk jest specyficznym morzem, jest to akwen zamknięty, zupełnie inna wieczność, fizyka wiatru, on tu jest zupełnie inna niż gdzieś tam, powiedzmy, na oceanie, otwartych morzach. Chociażby zasolenie wody jest zupełnie inne, w związku z tym to są też różne inne technologie. A więc nam chodzi o wiedzę, tak? Musimy pozyskać partnera, który będzie miał odpowiednią wiedzę i doświadczenie.
Kiedy taka inwestycja mogłaby się rozpocząć?
W przyszłym roku planujemy złożyć dokumenty związane z uzyskaniem pozwolenia środowiskowego. Od czasu uzyskania takich dokumentów potrzebujemy następne 2 lata na przygotowanie się do pozwolenia budowlanego. W związku z tym w najkrótszym możliwym czasie, to jest gdzieś powiedzmy 3 lata od dnia dzisiejszego, ale oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to jest dosyć rzeczywiście bardzo ambitny plan, a więc powiedziałbym tak 3-4 lata do przodu i wtedy moglibyśmy zacząć z budową farm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.